Flaszki. Edycja 7. Sponsor Seven Bulls. Patronat medialny Kontestacja. Konrad Wawruch.
Okej. Znaczy w ogóle te flaszki są takie dosyć... Słychać mnie? Okej. Są takie dosyć specyficzne, bo widzę, że tony takie bardzo filozoficzne, ale ja się w nie troszkę wpiszę. Jeśli chodzi o infobot, ja szczerze mówiąc nie używam, <laughs> ale używam do gadu-gadu EKG do dzisiaj. I pamiętam, że wiele, wiele lat temu, naprawdę nie wiem ile, zrobiłem w Bashu taki autoodpowiadacz, który miał mojej dziewczynie ówczesnej, wtedy kiedy się pojawiała na AGG, przypominać, że ma się uczyć, bo ma egzaminy na studia. <laughs> Więc cóż, ale wy to rozwinęliście w bardzo, bardzo fajnym kierunku, brzmi to rewelacyjnie. Słuchajcie, teraz tak, no, podróże są bardzo ważną częścią mojego życia. Z drugiej strony praca też mnie angażuje i mam generalnie takie podejście, że to, co robię, ma owszem przynosić mi pieniądze, ale też sprawiać satysfakcję. No, angażująca praca, podróże nie są tanie, no trzeba połączyć przyjemne z pożytecznym, więc to się staram robić, o tym wam chciałem opowiedzieć, pokazując wam troszkę zdjęć, wszystkie poza jednym są moje. Ci, którzy byli na wcześniejszych flaszkach, mogą pamiętać, że jestem absolwentem MIMUW-u, prowadzę firmę informatyczną tworzącą oprogramowanie Seven Bulls i wiele lat jednocześnie pracowałem na uczelni w ICM-ie. Dla mnie od strony takiej podróżniczej praca na uczelni to konferencje i staże. W firmie wyjazdy na jakieś analizy, wdrożenia, warsztaty, no teraz już bardziej utrzymywanie relacji i nawiązywanie relacji. Taki aksjomat. Dla sensownego pracodawcy danie pracownikowi urlopu, kilku dni urlopu przed czy po wyjeździe w fajne miejsce nie jest problemem. I generalnie warto z tego korzystać. Jak pracowałem na uczelni, no, zobaczyłem sobie właśnie na tej zasadzie, zostając kilka dni po, kilka minut mam mówić, to przejęzyczyłem się, kawał świata, zwiedzając no, głównie, nie wiem, jakieś tam rozwinięte części świata, Stany Zjednoczone, Europę Zachodnią. Fajne było to, że miałem opłacony samolot, a wyżywienie, noclegi, transport, no nie kosztuje tak dużo. Jeśli wyżywienie można się wyżywić na przykład spamem. Kupiłem z ciekawości, wiedząc, że nazwa się z tego wzięła i no, niczego sobie, no taka szynka po prostu. No więc w ogóle taki aspekt czysto psychologiczny. Uważam, że to, jakie kreskówki się ogląda w dzieciństwie, ma fundamentalny wpływ na charakter i w ogóle przyszłe życie. Więc na przykład byłem zafascynowany takimi widokami w stylu Strusia Pędziwiatra. Kto wie, kto to jest Struś Pędziwiatr? Wow, duch żyje w narodzie. <laughs> No więc widoki bardzo fajne. A jakieś ukryte miasta, to znaczy popatrzcie sobie na to zdjęcie. I tutaj jest zbliżenie. No, nie wiem, czy na tym projektorze to dobrze widać, ale generalnie w miejscu, w którym nikt się tego nie spodziewał, kilkusetletnie miasto Indian, odkryte jakieś 120 lat temu dopiero. A dużo czasu spędziłem w Ameryce Łacińskiej, bo generalnie uważam, że internet jest fajny, Facebook jest fajny, ale relacji osobistych nic nie zastąpi. Po prostu nawet jeżeli wam się dobrze pracuje, współpracuje z kimś zdalnie, będzie się wam pracować lepiej, jak go poznacie. Więc ja poznawałem i to jest fajne doświadczenie, no, pracować z ludźmi, którzy żyją w cieniu takiego wulkanu, który potrafi ich stolicę w kilka dni przeobrazić w morze ruin, z których się ta stolica nie podnosi. To jest akurat Gwatemala. A czy generalnie gdzieś tam na granicy kultur, że na piramidzie indiańskiej buduje się jakąś katedrę. Generalnie jest to... Niby dobre czasy minęły. Z drugiej strony oni się strasznie fajnie rozwijają. Im się chce pracować. Tylko czasami nie wiedzą jak, bo mieliśmy na przykład takie doświadczenie, że dwóch informatyków z Polski w kilka godzin zrobiło to, co oni myśleli, że jest robotą na grube miesiące. Właśnie w centrum satelitarnym pod Limą mieliśmy takie zdarzenie, że w ogóle powiedzieli, nie, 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 wy to chcecie dzisiaj zrobić, to przyjdźcie za miesiąc, a my to zrobiliśmy dzisiaj. Oczywiście tak zwana cywilizacja zachodnia nie od razu takie rzeczy potrafiła, jak nie wiem, jakaś tama w Holandii. Uczyliśmy się na błędach. Na przykład taka fajna katedra gotycka, katedra z najwyższym sklepieniem na świecie we Francji. No nie do końca. Tutaj to jest zdjęcie z drugiej strony, nawa główna po prostu się zawaliła. Przeholowali chłopaki, ale następny postawili już dobre, większe przypory, było fajnie. Oczywiście w czasie takich wyjazdów czasami trzeba zwiedzać w nocy, bo w dzień się pracuje. Byle nie przesadzać z imprezami, bo wtedy zgon murowany. Czasami same projekty są super fajne. Na przykład robiąc projekt dla Boeinga i NASA, z okna miałem bez mała takie widoki, a projekt był równie ciekawy. Robiąc projekt dla armii szwajcarskiej, można było sobie popatrzeć, jak wygląda praca na poligonie, jak wyglądają targi techniki wojskowej zamknięte dla normalnych ludzi. No generalnie dużo fajnych zabawek, ale no to było na tyle męczące, że trzeba było później odpocząć już w Szwajcarii takiej niewojskowej, na przykład w takiej okolicy.
Oczywiście wyjazdy trzeba planować, chociaż niespodzianki się zdarzają. Te dwa zdjęcia Uppsala, gdzie byłem na stażu z uczelni, dzieli jedna noc. Nie wszystko mi się udało zrealizować i teraz tak krótko o dwóch możliwościach, które przed wami stoją, przede mną już raczej nie. Praca na przykład jako informatyk na stacjach polarnych. To jest stacja Arctowskiego na Antarktydzie, gdzie koniec końców popłynąłem jachtem, ale tam można pojechać na półroczny kontrakt po prostu. I bardzo to polecam, bardzo fajne miejsce, bardzo fajni ludzie, tacy jak ci, którym trzeba pomóc informatycznie, oni i też można się dużo nauczyć. Można wspomagać astronomów w przetwarzaniu danych, czy to gdzieś tam w Europie, czy gdzieś w Chile, to jest akurat zdjęcie z Chile. No i tak na koniec uderzę w tony ogólnofilozoficzne. Naprawdę da się dużo zrobić. Można pracując jeździć, można jeździć mając małe dziecko, tylko naprawdę musi wam się chcieć. Więc zastanówcie się, co jest dla was ważne i po prostu to róbcie, a przynajmniej próbujcie, żebyście później sobie nie wyrzucali, że tak naprawdę przespaliście życie. Dziękuję.
Była to flaszka edycji siódmej. Sponsorowała nas firma Seven Bulls, tworząca oprogramowanie dostosowane do indywidualnych potrzeb klientów. sevenbulls.com. Patronat medialny i realizacja Radio Kontestacja. Kontestacja.com.